Witam bardzo serdecznie wszystkie znaki ognia, barana, lwa, strzelca. Dla Was, kochani, tygodniówka od 3 do 9 października. Karty Tarota, karty Lenormand. Także zaczynamy od barana. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, i myślę, że dla Was ważny tydzień. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje. Tak coś czuję. A za chwileczkę zobaczymy. Baranki od 3 do 9 października. No proszę bardzo. Jak tutaj się sytuacja rozwinie. U baranków tydzień się rozpoczyna podróżami, bardzo dobrymi wiadomościami. Macie pozytywne załatwienie spraw. W poniedziałek to jest karta brama, otwierają się możliwości przed Wami. Czy w sprawach handlowych, czy w sprawach podróży jest tutaj zielone światło. We wtorek zwycięstwo, impreza, podróż również, ale bardzo dużo komplementów możecie otrzymać również, moi drodzy, w sprawach finansowych. Tutaj bardzo dobrą jakąś wiadomość, awans, podwyżkę. Jest tutaj coś właśnie dobrego w tej szóstce buław, która mówi o tym, że działacie śmiało i jesteście zadowoleni ze swojego życia. W środę takie uśpienie, przeczekanie. Możliwe, że może tutaj być czas na podjęcie decyzji, ale też zdrowotnie mogą być bóle pleców, tak? W czwartek, moi drodzy, ale będziecie wolno działać, albo będziecie wolno działać po prostu w środę. W czwartek też jest takie wahanie nad sensem, nad możliwościami. Macie szansę coś załatwić, ale nie wiadomo, czy się zdecydujecie, tak? Taki dzień na podejmowanie decyzji. W piątek być może podróż, będziecie wyruszać gdzieś, prawdopodobnie tak, szukanie rozwiązań, szukanie miejsca zamieszkania dla niektórych, albo też, moi drodzy, tu możecie się gdzieś przeprowadzać, a jak nie, to będziecie podróżować. W sobotę dobry los, myślę, że też niektórzy będą w podróży. Dużo tych podróży w tym tygodniu dla barana. Ale sobota jest zmiana losu, jest dobrze, jest szczęście. Uważajcie na siebie tylko gdzieś w podróży, jak będziecie, bo oczywiście trzeba zawsze uważać, ale pamiętajcie o tym, że też możecie sobie w sobotę tutaj puścić jakiś kupon, bo też na loterii, bo też jest szansa na wygranie. I niedziela, piątka mieczy. Specjalnie tutaj, moi drodzy, jakiś konflikt się pokazał, żeby popsuć chyba ten dobry tydzień. Jest konfliktowo, może być awantura, może być ktoś złośliwy, powrót do przeszłości. Uważajcie na siebie. No moi drodzy, w zdrowiu, ja bym powiedziała tutaj układ pokarmowy szczególnie zagrożony, plecy, korzonki, układ pokarmowy, trzustka, jelita i tak dalej, układ moczowy. Na to zwracajcie uwagę i zobaczymy tutaj, no właśnie, karty Lenormand, co podsumują. Tutaj, moi drodzy, mogą być jakieś problemy z zakończeniem pewnych spraw. Ktoś może okazać się fałszywy. Może być ktoś dwulicowy w tym tygodniu u barana, ale też uważajcie na dolne partie kręgosłupa, bo tutaj lędźwie, korzonki, dolne partie tutaj kręgosłupa lędźwiowego. Tu jest coś nie tak. Oby Was jakieś korzonki, rwa kulszowa nie dopadła w tym tygodniu. Dobrze, moi drodzy, taki to horoskop dla Was. Uważajcie na siebie, to jest przestroga tylko i dziękuję za uwagę. I teraz lew. Od 3 do 9 października. <clears throat> Co dla lwa? Dobrze, moi drodzy, 3, 9. Oj, karta wieży, dziewiątki buław, królowa buław, paź kielichów, piątka monet, siódemka monet i królowa monet. Poniedziałek jakaś zmiana tutaj się szykuje planów. Trzeba uważać na sprawy związane z elektrycznością, ale też na kręgosłup, na drodze uważajcie. Tu na wszystko trzeba zwrócić uwagę, bo wieża przynosi zmiany. No i oczywiście trzeba zwracać uwagę na to, jak się przechodzi przez ulicę, jak stąpamy, żeby się nie połamać. Sprzęty elektroniczne. Też może coś się popsuć. We wtorek, moi drodzy, jest przeciążenie, ale nie zbaczamy, moi drodzy, ze swoich torów, tylko działamy, może wolniej, ale działamy. Wkrótce będzie lepiej. Karty mówią. Środa, kochani, ważna rozmowa, ktoś dynamiczny, kobieta, która przynosi ważną wiadomość, może przez telefon, może mailowo. Jest tutaj jakiś kontakt z Kobietą, która jest ważna dla Was, może przynieść cenną informację. Rozwój oczywiście. W czwartek jest jakieś zaproszenie gdzieś do znajomych. Oczywiście dajecie sobie bardzo dobrze radę i tutaj, moi kochani, jakaś niespodzianka dla Was. Może jakiś prezent otrzymacie. Fajny czas. Piątek, ja bym powiedziała, ta piątka monet, może dużo wydacie, może Wam będzie kogoś brakowało. Tutaj na sprawy finansowe uważajcie, ale też emocjonalnie za kimś możecie tęsknić. Sobota, ograniczenia się pokazują, jest praca, ale też i możliwe, że pieniądze powrócą do Was w sobotę, zaległe jakieś. I w niedzielę to już w ogóle jest dobry status ogólnie życiowo, finansowo, rozwojowy, ja bym powiedziała, bo tutaj naprawdę jest dobrze. Będziecie się możliwe spotykać z kimś, ale też z jakąś fajną kobietą, która jest bardzo taka poukładana życiowo, ale też sami możecie dla domu tutaj coś kupować, zmieniać i w ogóle być zadowolonym. Także tutaj lwy ogólnie mają poprawę w finansach każdego dnia, szczególnie w końcu tygodnia, ale też zmienne takie sprawy. Zaraz podsumujemy Lenormand. Musicie na siebie bardzo uważać, tak zdrowotnie na pewno. No i oczywiście na drodze ja bym też mówiła, że trzeba uważać. Dobrze, kochani, ja powiem, sprawy przeziębieniowe i układ pokarmowy, kręgosłup również, tak, stawy kości. I zobaczmy, podsumujmy Lenormand tydzień od 3 do 9 października. Kochani, jakieś nieporozumienie w domu może być z mężczyzną, albo też mężczyzna w domu, albo możecie to być i wy równie dobrze, może mieć troszeczkę problemów zdrowotnych. Także uważajcie na różnego rodzaju sprzeczki, spięcia, kłótnie w domu i uważajcie na wszelkiego rodzaju choroby drobne, tak? Nieporozumienia i choroby w domu. Ale się wyjaśni, będzie dobrze. No i teraz, kochani, przechodzimy do Strzelca. Od 3 do 9 października. Dobrze, Strzelec.
U Strzelca, kochani, takie zatrzymanie chwilowe w poniedziałek, może trzeba będzie przemyśleć coś w życiu z dystansem, tak, ale też będziecie troszeczkę chcieli za dużo zrobić sami. Na nogi w poniedziałek uważamy. We wtorek karta sądu, tu nowy projekt, kochani, może będziecie mieli jakąś sprawę w urzędzie, czy w administracji, czy w sądzie, ale też tutaj jest wyrównanie energii, kochani, ważny życiowy cel dla Was. Może z kimś się będziecie godzić, może też będziecie gdzieś w jakimś miejscu, gdzie jest duża ilość ludzi. Tak, tu może być, moi drodzy, jakaś ciekawa perspektywa dla Was, bardzo ciekawa. No niektórzy mogą wyjeżdżać, mogą być na lotnisku, a niektórzy mogą się znaleźć gdzieś na jakimś na przykład festynie czy markecie. W środę diabeł, uważajcie na kłótnie, na zdrówko, szczególnie stany zapalne, ale też zagrożenie jest, że ktoś będzie chciał może tutaj wami porządzić, tak? Ktoś toksyczny. W czwartek rozmowy, działacie z planem, możliwe, że też jakiś urząd, ważna rozmowa, ważne spotkanie. Jesteście niezależni i działacie, wszystko to, co sobie zaplanujecie, to osiągniecie. Piątek coś się kończy, coś zaczyna, tak jak przy Paziu Monet, są drobne finanse, albo też początek, moi drodzy, tutaj ważnego jakiegoś przesłania. Ktoś młody, który wkracza w wasze życie, to jest młoda osoba, może będziecie musieli przeznaczyć jakieś finanse na tą osobę, albo też zaczynacie w piątek jakieś nowe plany, działania, dodatkowe jakieś prace. Także tu będzie się dużo działo. Choć bezpiecznie, tak. I w sobotę też bardzo dobry status finansowy, nowe możliwości, wyjazdy gdzieś, załatwianie spraw, polepszą się finanse u Strzelca w sobotę. I niedziela bezpiecznie z rodziną, na pewno spędzacie ten czas, planując i rozmawiając na tematy właśnie czysto takie rodzinne, domowe. W zdrowiu na pewno stany zapalne, mogą być nogi zagrożone, temperatura drobna jakaś, bo to wszystko przejdzie, bóle ucha, bóle kości, bóle zęba na przykład i też kolana, tak, ogólnie tu się pokazują kolana, stawy.
I karty Lenormand. No proszę bardzo. Myszy, koniczyny i mężczyzna. Kochani, też trzeba uważać, aby nie stracić w tym tygodniu. Mogą być jakieś wydatki nieplanowane, czyli jakaś strata też. Dobre projekty później będziecie robić po tych wydatkach, planować na nowo, mniejsze, większe radości, fajne perspektywy. No i też koło Was jakiś mężczyzna, który może Wam przynieść dużo radości. Dobrze, kochani, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, no i życzę wspaniałego tygodnia. Do usłyszenia.